Cześć, witajcie na Wrzos Fishing T V. W pięknych okolicznościach e, przyrody. E, po raz kolejny w tym miesiącu udało mi się wziąć wędki, no i wybrać nad wodę, nad rzekę Prosnę. E, jest to rzeka e, tak naprawdę, na której uczyłem się wędkować, no ale postanowiłem, że odwiedzę zupełnie dla mnie nowe miejsca. E, nigdy tutaj wcześniej e, systematycznie nie wędkowałem. E, byłem tutaj ostatnio tydzień temu, no ale niestety no nie udało mi się opublikować materiału z tego, bym powiedział, spaceru nad wodą, bo nic się nie wydarzyło, nie było kontaktu z rybą. No ale mamy luty, okres zimowy. Także dzisiaj, słuchajcie, po prostu samo to, żeby pobyć nad tą wodą, tak naprawdę zmotywowało mnie do tego, żeby wziąć wędkę i wybrać się na te wędkowanie dzisiejsze, choć naprawdę momentami zrywa się silny wiatr, ale gdzieś tutaj taka dolinka niecka jest, która sprawia, że gdzieś ten wiatr tutaj słabnie, słychać go troszeczkę wyżej. Także może uda mi się troszeczkę gdzieś tutaj fajnie porzucać. Czy będą jakieś ryby, no to się okaże. No jest to taka pora roku, że tak naprawdę różnie z tym jest. Jakiś tam specjalnie, nie wiem, dużych oczekiwań nie mam, no ale nigdy nic nie wiadomo. Także przede mną może dwie, niespełna trzy godzinki wędkowania. No i zobaczymy. Także zapraszam Was również na ten taki swoisty spacer nad rzeką. Zapraszam do oglądania, pozostańcie ze mną. No i idę szukać jakiegoś pierwszego fajnego miejsca, gdzie będę mógł oddać kilka rzutów. No i za chwilę troszeczkę pogadamy sobie o moim sprzęcie, który przygotowałem sobie na to dzisiejsze wędkowanie.
O, zobaczcie, jak tutaj bobry rządzą nad tą rzeką. Jest tutaj naprawdę dużo powalonych drzew przez bobry. Także naprawdę populacja bobra tu nad rzeką Prosną bardzo się rozrosła. No i po prostu widać to wszystko nad wodą, jak wygląda. No słuchajcie, jest tutaj przede mną e, takie zakole, nawisy drzew. No będę starał się te miejsca e, takie obławiać. O kurczę, słuchajcie, za mocny. Aj, chyba pierwsza strata dzisiaj. Aj, nie zauważyłem. Aj, kurczę, może. Ale, słuchajcie. No kurczę, pierwszy rzut. Pierwszy rzut. Bez wyczucia. I, i gałąź, i chyba strata. Kurczę, no. To jest tak właśnie. Bywa, żeby się odhaczył. Że uważać, żeby jak odstrzeliłoby. Ej. No, przynęta na gałęzi i znowu jeden zero dla rzeki. Tak to już bywa na tych rybach. No i wiążemy kolejną. Aj, tu mi się coś poplątało. No i życie. Słuchajcie, tu można tą kulką też porzucać, ale spróbuję woblerkiem. Sówkę obłowić. No, zobaczcie, fajne, fajne miejsce. Ale zobaczę woblerka. Woblerkiem to można fajnie pracować. W takim nurcie go można bardzo fajnie przytrzymać. Spuszczę go bliżej tamtego drzewa. Tam jest kawał takiego pniaka. No i słuchajcie, on już pracuje w tym nurcie. I spokojne prowadzenie.
Jest taki napływek, słuchajcie, no niestety chyba się zahaczył mi i lipa. Zaczepił mi się o kotwicę i teraz, ale teraz to już trochę mi nie potrzeba, żebyś pracował. Słuchajcie, tu przy samej wodzie jest naprawdę bardzo fajnie. Ten wiatr nie jest tutaj tak y, mocno dokuczliwy, jak tam nieco wyżej, bo tu jest taka niecka dolina. No i zobaczymy teraz, słuchajcie. Spokojne prowadzenie woblerka w nurcie. On praktycznie pracuje pod wpływem naporu wody. Na pewno tutaj z woblerkami przyjadę w kwietniu na te odcinki wody, bo tu są, słuchajcie, naprawdę idealne miejsca na to, żeby dorwać jakiegoś fajnego klenia, słuchajcie. Te zwisające drzewa, gałęzie, konary nad tą rzeką to naprawdę idealne miejscówki bytowania kleni wiosną, jak już zaczną pojawiać się jakieś pąki, słuchajcie, jakieś larwy, owady. Naprawdę będzie to fajna miejscówka. Rzucę kilka razy tym woblerkiem. Mhm. Słuchajcie, kolejna fajna miejscóweczka. Naprawdę jest to miejscówka kleniowa. I w takich miejscach naprawdę można się spodziewać bardzo fajnych ryb. No dobra, to słuchajcie, kilka zdań o moim dzisiejszym sprzęcie, który ze sobą zabrałem. No, podstawa dzisiaj to oczywiście to jest mój, to jest, słuchajcie, ta moja wykałaczka, ultralighcik Mad Mouse, made in China, uzbrojony w kołowrotek Jaguar Tsurinoya, również made in China.
Y, ogólnie zestaw bardzo leciutki, sama wędeczka naprawdę y, jest bardzo lekka, naprawdę taka, powiem wam, wykałaczka, nie wiem, średnica może mniejsza niż po prostu e, tradycyjnego ołówka. E, bardzo lekka. E, no przeszła już jakiś test nad wodą, troszkę okoni, okonków nią wyciągnąłem. E, na razie nie miałem jeszcze jakiejś konkretnej ryby, dlatego nie wypowiem się, jaka jest jej naprawdę maksymalna moc, ale z tego, co widziałem w internecie, e, naprawdę niektórzy już fajne ryby na te wędzisko połowili. E, także myślę, że kijek w tym sezonie przyniesie mi trochę ryb. Do tego dzisiaj łowię na żyłeczkę zero szesnaście. Przy tym kołowrotku dwa tysiące myślę grubsza i przy tej wędeczce no grubsza już by po prostu to wędkowanie było, byłoby mniej komfortowe, dlatego myślę te zero szesnaście to jest maks. No i dzisiaj lekkie przynęty, paproszki. Teraz mam takiego niedużego twisterka około trzy cztery centymetrów na główce czterogramowej. Jest tu dzisiaj dosyć mocny uciąg. Słuchajcie, ciężar wyrzutu tej wędki to jest trzy do dziesięciu gram. Akurat wyposażona ona jest w dwa topy szczytowe, light i ultra light. Także ten ultra light ma wyrzut dwa do ośmiu gram. Ja łowię na ten, że tak powiem, bardziej sztywniejszy zestaw, choć naprawdę wędeczka pod rybą naprawdę fajnie pracuje, także taki powiedzmy zestaw niskobudżetowy, ale naprawdę bardzo fajny i naprawdę nie powstydziłby się gdzieś tam stanąć u boku jakiejś naprawdę innej markowej wędki, także wędeczka naprawdę bardzo fajna. Słuchajcie, jedyny taki minus, oczywiście plusem jest, kiedy łowimy na jeziorze z pontonu, z łódki. Oczywiście niespełna dwa metry długości, idealna długość na to, by łowić właśnie z pontonu i dlatego taką długość ultralighta sobie kupiłem właśnie na, na te okonie, łowiąc gdzieś tam na jeziorach z pontonu, z łodzi. Natomiast na rzeki ta długość jest mało komfortowa, ale w tym momencie, kiedy mamy jeszcze naprawdę okres zimowy, ta rzeka nie jest zarośnięta, dojście do, do, do wody jest w tej chwili naprawdę bezproblemowe, także można śmiało taką wędeczką sobie połowić na rzece również.
Także jeden zestaw yy, właśnie tak, tak, tak sobie wygląda. A druga to już, słuchajcie, taka uniwersalna wędka kleniowo, e, kleniowo-jaziowa na szczupaka jeszcze może być. Jest to e, akcja e, bardziej taka medium, e, nie jest to sztywny kij, także myślę na właśnie takie uderzenia zdecydowane e, bardzo dobrze amortyzuje. dwa siedemdziesiąt, także myślę idealna długość na rzekę. E, teraz i później uzbrojona w taki oto kołowrotek Daiwa Revros, no i żyłeczka osiemnastka tutaj, no i bezpośrednio, no i uzbroiłem dzisiaj w woblerka. Mam tam tych woblerków troszkę. Wyjątkowo chcę obłowić dzisiaj dosyć, powiedzmy tutaj, znaczną część tej wody, tego odcinka, który sobie tu założyłem dzisiaj. Także nie będę bawił się w przewiązywanie tych woblerków, dlatego założyłem agrafkę. Staram się tak wczesną porą po prostu woblery wiązać bezpośrednio do żyłki, na oczku. No ale dzisiaj zależy mi na czasie, dlatego woblerki będę po prostu przepinał do agrafki. Także taki zestawik, wędka ma już, słuchajcie, swoje lata, mam do niej ogromny sentyment. Towarzyszy mi naprawdę, towarzyszyła mi na wielu wyprawach. No, trochę ryb już na nią złowiłem, także dzisiaj też będziemy nią próbowali coś złowić. Także to tyle, jeśli chodzi o moje zestawy wędkarskie. Jak widzicie, łowię delikatnie. Ostatnio, przedostatni mój film troszeczkę taki, takie wprowadził zamieszanie pośród was, niektórych wręcz oburzył wstęp do tego filmu. No ale jak widzicie, tam oczywiście to był taki fake z mojej strony. Chciałem po prostu poruszyć pewien temat. Jaki to oczywiście zobaczcie ten filmik, link, link wyświetla się z mojej lewej strony, jak na mnie patrzycie. Także to jest mój prawdziwy zestaw na okonia i nie tylko. Tak więc słuchajcie, nie obrażajcie się, oglądajcie filmy do końca, bo naprawdę pozory lubią mylić. Lecimy dalej.
Słuchajcie, naprawdę kolejna fajna miejscowa. Tam po drugiej, słuchajcie, znowu bobry zrobiły robotę. Zwalone drzewo. Robią się takie napływy. I do tego tu jest takie fajne zakole. Ta woda wgryza się tutaj w brzeg. Naprawdę kolejna fajna miejscowa, która w tym sezonie może dać jakąś rybę. Także oddam kilka rzutów przez, przed, przez moment, słuchajcie, przez chwilkę, dosłownie nie wiem ile sekund trwało, troszeczkę pokropiło. Spanikowałem, schowałem sprzęt. No bałem się, że nie będę mógł tego odcinka dzisiaj skończyć, ale to było jakieś chwilowe, także jest dobrze, kręcimy i łowimy dalej. Słuchajcie, żurawie naprawdę dają o sobie znać, ten piękny, piękny śpiew żurawi. Jest tutaj naprawdę bardzo urokliwe miejsce, z dala od tego miejskiego zgiełku, słuchajcie, naprawdę wspaniale tutaj pobyć. A jeszcze jakby była ryba jakaś, to już by dopełniła tego wszystkiego, słuchajcie. Naprawdę. Słuchajcie, popatrzcie, kolejna fajna miejscówka. Też tu jest takie bardzo fajne zakole. I ta woda, słuchajcie, tam rozszerza się w tamtym miejscu. Tutaj idzie, słuchajcie, zobaczcie, taki warkoczyk. Tam się troszeczkę dalej uspokaja. Tam gdzieś jakby zawija. Naprawdę super miejsce. O, trochę coś tam zgarnąłem. Dobra, założymy coś innego. Mam tu dzisiaj trochę w tym arsenale przynęt. Także słuchajcie, e, No to jest moje podstawowe pudełko okoniowe. No mam tu jakieś twisterki, jakieś, słuchajcie, raczki. Powiem szczerze, że jeszcze ich nie próbowałem. Mm, także w tym sezonie będę musiał na nie spróbować. Ale może założymy takiego, albo słuchajcie, albo banjo może założę. Mhm. Dla odmiany dzisiaj założę tutaj banjo za chwilkę. Także tak wygląda moje pudełeczko okoniowe. Podstawowe, jeśli chodzi tu o gumki. Na pewno w tym sezonie troszeczkę dorzucę gumek różnego kalibru i rodzaju. Tu mam troszeczkę większe te gumki. Wezmę tutaj, żeby mi nie wypadło. Jakieś kopytka małe, słuchajcie, takie gumeczki, widzicie. No, trzeba będzie próbować i obławiać, szukać, szukać przynęty, która w danym dniu po prostu pozamiata. Słuchajcie, banjo założone, wkroczy do akcji za chwilę. Pokażę wam, co jeszcze na dzisiaj zabrałem, ale, ale wątpię, że po prostu obłowię te przynęty, ale to nigdy nie wiadomo. To jest mój e, arsenał woblerkowy. To jest mój arsenał woblerkowy. Troszeczkę handmade'u, trochę, trochę kupionych. Też handmade'u, ale nie własnego. Na kleniki, jaziki, słuchajcie. E, coś się znajdzie w tym sezonie. Także tak, takie pudełeczko też jest dzisiaj zabrane. Do tego tutaj jakieś gumeczki dochodzą, ale są to większe przynęty na późniejszy okres. Też kopytka, jaskółeczki, jakieś takie gumki, słuchajcie, no będą na pewno zaprzęgane do boju, małe easy shinerki, zaprzęgane do boju, ale w późniejszym okresie.
Oj, troszeczkę obrotówek, troszeczkę obrotówek, takich mniejszego kalibru na okonki, to jest tutaj ta część, tam pod spodem już są troszeczkę większe. No i tu jeszcze się znalazły takie, słuchajcie, woblerki, które jeden z nich w tamtym sezonie przyniósł mi rybę pierwszego klenia na tej rzece właśnie. No i mam nadzieję, że i w tym sezonie odpali i będą ryby. Dobra, no to tyle, jeśli chodzi o ten mój arsenał. Trochę tego wziąłem, ale chyba nie zdążę, nie zdążę tego wszystkiego obłowić. Słuchajcie, jest już po szesnastej, w zasadzie w pół do piątej, także lecę, bo podejrzewam, że dobry kilometr albo lepiej mam do samochodu. <clears throat> Także kończę dzisiaj ten mój wędkarski spacer nad Prosną. Przyznam się szczerze, że jakem optymista, także tak dzisiaj powiem wam, nie miałem jakichś złudzeń do tego, że uda mi się fajnie połowić, bo to jest luty. Tak naprawdę końcówka już miesiąca, ostatni był weekend, dzisiaj dwudziesty drugi, dwudziesty drugi luty, także już za chwilę marzec. Także na pewno większe oczekiwania już będę miał na przedwiośniu, w marcu, kwietniu, tutaj na tej wodzie. I tutaj, tutaj raczej nastawiam się tak, słuchajcie, mentalnie i na to, że uda mi się coś połowić, kiedy ta woda tak naprawdę zacznie tętnić życiem. W tej chwili tak naprawdę wygląda niczym pustynia, nie ma w niej życia, po prostu płynie sobie ciek wodny, żadnych jakichś tutaj oznak, żeby coś w tej wodzie się działo. Także słuchajcie, no dzisiaj naprawdę nie miałem żadnych złudzeń, ale dzisiaj dla mnie takim Głównym celem tego dzisiejszego wędkowania po prostu było rozpoznanie, rozpoznanie tego terenu, tej wody, namierzenie jakichś fajnych miejscówek. No i myślę, że już w niedługim czasie uda mi się tutaj z bolonką wybrać na tą wodę i mam nadzieję, że coś powalczę na, te, na, na tym odcinku rzeki. Oczywiście przede mną kolejne miejsca, które chciałbym tą, tą wczesną wiosną odwiedzić, sprawdzić. Na pewno będę robił takie właśnie rekonesanse ze spinningiem, ponieważ dla mnie to jest taka najlepsza metoda, że mogę po prostu jakiś odcinek rzeki spenetrować. Mówiąc, słuchajcie, tak młodzieżowo, obczaić trochę nowego terenu, by móc wtedy przygotować się już na konkretne wędkowanie i, i pogoń za jakimś białorybem, bo to też jest moim celem właśnie. Także słuchajcie, to tyle w dzisiejszym odcinku. No ryb nie było. Najważniejsze, że słuchajcie, czas znów spędziłem nad wodą. Jadę, rodzina czeka. No i mam nadzieję, że już zobaczymy się wkrótce w kolejnym odcinku. No i słuchajcie, jeżeli yy, odcinek się spodobał, jeżeli ta woda wam się podoba, to słuchajcie, koniecznie lajkujcie. No i subskrybujcie mój kanał, yy, bo słuchajcie, jak wiecie, czekam z konkursem. A nie odpalę go wcześniej, jak nie pęknie ten pierwszy tysiąc subskrypcji na moim kanale. E, nagroda już czeka. Tak jak mówiłem ostatnio, codziennie ją odkurzam, a chciałbym ją jak najszybciej, słuchajcie, przekazać zwycięzcy konkursu, który ogłoszę wtedy, gdy pęknie tysiąc subskrypcji. Także subskrybujcie, udostępniajcie. E, no i, i mam nadzieję, że już niedługo sto pięćdziesiąt subskrypcji pozostało do tego, by ruszyć z tym konkursem. Także jeszcze raz dzięki za oglądanie, za to, że jesteście ze mną. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Panie, tu nie ma ryb w ogóle.